Hej, witam Was serdecznie. Dzisiaj przepis na oszukaną pizzę, która jest świetną alternatywą, gdy nie mamy czasu w domu lub gdy mamy niespodziewanych gości. Teraz chciałabym się też troszkę wytłumaczyć. Wrzucę Wam kilka filmów, które mam już przygotowane, co byście nie pomyśleli, że o Was zapomniałam. A druga strona medalu jest taka, że piszecie do mnie maile, staram się odpowiadać, kiedy tylko mogę. Pytacie, kiedy będą filmy motywacyjne. Wszystko myślę w sierpniu, bo na razie praca, praca i praca. A teraz co? Zaczynamy! Na placek tortilli układam mój ulubiony sos, który jest przeważnie do pizzy, czyli przesmażona cebula z czosnkiem, do tego pomidory, sól i pieprz. Serek żółty troszkę tak na obrzeżach, żeby to nam się wszystko później ładnie skleiło. Na jednej stronie będzie salami, a na drugiej kurczak z moimi ulubionymi przyprawami. Trochę papryki, świeżej bazylii. Wszystko przygniatamy. I znowu trochę sosu na wierzch, sera żółtego. Jest ser i na dziesięć minut na dwieście stopni do piekarnika. Druga mm, moja propozycja to ketchup z musztardą. Może i dziwne, no ale mozzarella light, ale co jest w środku, to choroba wie. Przesmażone pieczarki z odrobiną soli i pieprzu, zioła prowansalskie i coś, co tygryski lubią najbardziej, czyli krewetki przesmażone na odrobinie masła z czosnkiem. Kolejna alternatywa dla naszej pizzy. Trzy minuty z jednej i z drugiej na patelni. I gotowe. Przyjemnie, smacznie i zdrowo, powiedzmy. <laughs> Ja zabieram się za jedzenie, znikam. Trzymajcie się. Pa!